Firma ZAP Kooperacja Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością powstała w 2000 roku w wyniku restrukturyzacji ZAP SA. Od wielu lat jesteśmy uznanym partnerem kooperacyjnym zarówno dla firm krajowych, jak i zagranicznych w zakresie obróbki mechanicznej blach oraz obróbki powierzchniowej i kompleksowego montażu wyrobów. Jesteśmy firmą świadomą wpływu prowadzonej działalności na środowisko naturalne i działamy w sposób przyjazny, dbając o wizerunek firmy bezpiecznej dla środowiska. ZAP Kooperacja to producent i dostawca obudów blaszanych takich jak szafy, pulpity kontrolno-pomiarowe, szafy sterownicze, skrzynki i szafy metalowe produkowane pod indywidualne potrzeby klienta. Naszym atutem jest sprawdzona, powtarzalna jakość potwierdzona m.in. certyfikatami EN ISO 9001 i EN ISO 14001. Świadczymy kompleksowe usługi, oferujemy profesjonalną pomoc techniczną i doradztwo w zakresie rozwiązywania problemów konstrukcyjnych i wykonawczych. Systematyczne szkolenie naszych pracowników oraz wymiana doświadczeń z klientami pozwala na zaspokojenie najwyższych wymagań odbiorców. Nasz park maszynowy jest ciągle wzbogacany o nowoczesne maszyny i urządzenia, dzięki czemu jesteśmy w stanie konkurować z firmami europejskimi o podobnym profilu produkcji. Zrobotyzowane prasy wykrawające pozwalają na realizację długich serii produkcyjnych przy ograniczonym nadzorze pracowników. Elementy o kształtach, które trudno wykonać na prasach wykrawających, wykonywane są przy użyciu laserowej wycinarki sterowanej CNC. Proces sprawdzania i kontroli wykrawanych blach jest przeprowadzany przy pomocy skanera 2D. Zaginanie blach wykonujemy na prasach krawędziowych sterowanych numerycznie, natomiast prasy korbowe pozwalają nam na wykrawanie gotowych elementów o złożonych kształtach oraz wykonywanie uzupełniających operacji formowania detali. Stosowanie w produkcji elementów złącznych i wciskanych na prasach typu PEM, Serter umożliwia znaczne usprawnienie procesu montażu gotowych wyrobów. W celu uzyskania powtarzalności produkcji przy spawaniu elementów metodą TIG, MIG i MAG korzystamy z pomocy robotów spawalniczych. Wyspecjalizowana grupa spawaczy połączy z najwyższą precyzją każdy element, korzystając z profesjonalnych i bezpiecznych stanowisk.
Proces malowania jest poprzedzony myciem detali z fosforanowaniem celem uzyskania większej trwałości powłok malarskich. Nasze wyroby malujemy farbami mokrymi i proszkowymi o szerokiej gamie kolorów. Montaż elementów elektronicznych oraz gotowych wyrobów odbywa się w halach montażowych. Doświadczona i wysoko wykwalifikowana kadra pracowników jest gwarancją bezawaryjnej pracy podzespołów i całych urządzeń. Obróbka na centrach obróbczych, frezarskich i tokarskich sterowanych numerycznie umożliwia produkcję elementów maszynowych, w których decydującą cechą jest precyzja wykonania i powtarzalność parametrów przy dużych seriach produkcyjnych. Nasze centra mogą obrabiać detale nawet w 5 osiach. Wysoką jakość i ekonomikę produkcji zapewnia używanie odpowiednio przygotowanych i w pełni dostępnych najwyższej klasy narzędzi. Szlifierki kształtowe i do płaszczyzn uzupełniają zakres naszej oferty w zakresie obróbki wiórowej. Sprawdzanie jakości i powtarzalności wykonywanych elementów zapewnia dział kontroli. Został on wyposażony w najnowszej generacji urządzenia pomiarowe pozwalające na kontrolę procesu produkcji, począwszy od sprawdzania składu chemicznego metali spektrometrem iskrowym, po pomiary detali przy pomocy maszyn pomiarowych 2D i 3D. Urządzenia zostały wyposażone w sondy dotykowe oraz wizyjne systemy pomiarowe z dużą dokładnością. Pomiary elementów przestrzennych z zastosowaniem ramienia pomiarowego pracującego w trzech płaszczyznach pozwala na sprawną kontrolę procesów montażowych. Precyzyjne pomiary elementów mogą być wykonywane także przy pomocy urządzeń pomiarowych bezpośrednio przy stanowiskach produkcyjnych. Pakowanie wyrobów odbywa się w miarę realizowania procesu wytwarzania, a pełna przejrzystość całego procesu produkcji pozwala na zminimalizowanie czasu magazynowania gotowych wyrobów. ZAP Kooperacja współpracuje z producentami należącymi do światowej czołówki. Naszymi klientami są firmy z Anglii, Francji, Niemiec, Danii, Szwecji, Finlandii, Słowacji, Stanów Zjednoczonych i Polski. Udział kontrahentów zagranicznych w naszej produkcji wynosi powyżej 80%. Wdrożony zintegrowany system zarządzania określa normy prawne i zasady funkcjonowania. Jakość oznacza dla nas zadowolenie klienta, a jego oczekiwania są celem, który osiągamy. Zarząd ZAP Kooperacja i wszyscy pracownicy są świadomi odpowiedzialności jednostki za sukces całego przedsiębiorstwa. Przyjęta filozofia funkcjonowania i rozwoju zaowocowała przyznaniem szeregu nagród i wyróżnień.
Społeczna odpowiedzialność biznesu to koncepcja zarządzania, która wyróżnia nasze przedsiębiorstwo na mapie regionu. Aktywnie uczestniczymy w życiu miasta, sponsorujemy ciekawe inicjatywy kulturalne, społeczne i sportowe. Współpracujemy ze szkołami technicznymi i instytucjami naukowymi. Jesteśmy współzałożycielem Fundacji Zdrowie i Praca, która aktywnie wspiera m.in. najnowocześniejszy w regionie oddział kardiologiczny. Zdobywamy najwyższe szczyty, otwieramy się na inspiracje i dobre rozwiązania naszych partnerów. Naszym celem jest dostarczanie wyrobów i usług o najwyższej jakości, zasługujących na uznanie odbiorców i będących jednocześnie przyjaznymi dla środowiska. Zapraszamy do współpracy.